Cześć, z tej strony Filip, jest to kolejny odcinek z kariery Sokołem Ostróda w FM-ie 2021. Dokładniej piąty. No i może być to ostatni mecz w Ekstraklasie <clears throat> przez nie wiem ile. <laughs> Przez rok, bo jak widzicie, mamy 16 miejsce. A to wszystko przez to, że po pierwsze nasi piłkarze to debile, a po drugie wygraliśmy 1-0 z Widzewem. Z Widzewem, który przed meczem z nami był w strefie spadkowej. I ja nie wiem, jak to w ogóle wytłumaczyć, no. No widzicie, no. Na pewno spada GKS Tychy i Górnik Łęczna. Nie wiadomo tylko, czy spadamy my, Widzew czy Termalica. Bo Arka ma już zagwarantowane utrzymanie. Nie wiadomo, czy to w ogóle zostanie mistrzem. To będzie w europejskich pucharach w następnym sezonie. No wiadomo tylko, że Jagiellonia będzie wygrali Puchar Polski. A gdzie wygrali finał z Lechem Poznań. Co ciekawe. A tak to nic nie wiadomo. Dodatkowo Wisła Kraków skróciła wypożyczenie Kacpra Sezoninki, który był naszym najlepszym strzelcem. Więc i w tym sezonie strzelił chyba z 11 goli, więc no to kurde. No <laughs> o czym my mamy mówić? A ja już zrobiłem transfery. Ja już tutaj się powzmacniałem na następny sezon. Ja no po prostu wstyd i żenada. To, co zrobiliśmy, bo serio. Jakby my nie mamy jakiegoś dobrego składu, a gramy tak słabo. Serio, jakby w ogóle tego nie rozumiem.
Też jeżeli chodzi o to wszystko, to nie wiem, co więcej dodać. Jedyne, co mogę powiedzieć chyba aktualnie, to jest o meczu wczorajszym, w prawdziwym życiu, który się wydarzył między Sokołem Ostróda a GKS-em Kalisz. Mecz, na którym byłem. No i jeszcze nasz kluczowy zawodnik doznał kontuzji. Niestety kolejny mecz przegrany i 0-2, jednak Sokół przez te pierwsze 20 minut wyglądał lepiej od KKS-u. Muszę przyznać, tak do momentu tego strzelenia gola, który nie był zaliczony ostatecznie przez Piotra Giela, to Sokół był drużyną przeważającą. W szczególności mi się podobał Krystian Waltyński, który był z rezerw Arki Gdynia. On serio tak ofensywnie fajnie się prezentował, bo też widać po nim było takie zaangażowanie. Chłopak, który przecież w poprzednim sezonie grał w czwartej lidze. <clears throat> Też ten Montero, muszę przyznać, że Arturo Elias Montero bardzo ciekawie zagrał, bo też miał taki strzał, który musiał bronić bramkarz KKS-u, czyli i Maciej Krakowiak, jeżeli dobrze pamiętam imię, bo no, na pewno na M. Ja tutaj no Maciej Krakowiak. W ogóle za granicą tutaj jest. Wrócił do Japonii chłop.
Normalnie. On też był właśnie w Ekstraklasie Widzewie, no. Co? Chwila. W sezonie 12-13 Widzew grał w Ekstraklasie? Ja wiedziałem, że 13-14 grali w SA, ale... Że wtedy grali? Nie pamiętam w ogóle tego. Pamiętam, że wtedy grała Polonia Warszawa, ale że Widzew wtedy? Nie pamiętam. Ja też chciałem wspomnieć o tym, że druga bramka w wykonaniu drużyny z Kalisza była kontrowersyjna, bo ze spalonego według mnie tam podawał chyba Jakub Stafak, czyli były zawodnik Stomil Olsztyn, chłopak, który mógł trafić nawet tutaj do Ostródy na wypożyczenie. Jednak poszedł ostatecznie, co ciekawe, do GKS-u Bełchatów. Wtedy, gdzie i tak mało grał. Wrócił ostatecznie do klubu, którego jest wychowankiem, czyli GKS-u Kalisz. Po zakończonym sezonie 2021.
Chłopak, który jeszcze ma status młodzieżowca. Bo to jest rocznik 2002. Więc w drugiej lidze jeszcze przez ten sezon i następny będzie mieć ten status. Jest Ratajczyk. Dobrze, Witkowski. No musimy ten mecz wygrać, a Widzew musi przegrać, bo ostatnie wyniki. Dobrze, Termalica prowadzi. Termalica prowadzi, teraz musimy wygrać. Termalica jeszcze musi utrzymać ten wynik i <clears throat> no Dudzik, Gajda, gol! Pięknie. Nasz kapitan strzela. Perfekcyjnie. Coś pięknego. Też w ostatnim wywiadzie Jarosław Kotas mówił, że na test przyjedzie dwóch, trzech piłkarzy od poniedziałku i mają i wśród testowanych ma być zawodnik z rezerw Śląska Wrocław. <clears throat> Dobrze, wyprzedzamy Widzew. Teraz tylko trzymać to, panowie, na spokojnie. Dobrze, Denis Witkowski. Boże, Czerbadzyński. Malec. Grzesik na pole karne, dobrze, Żarejko i Gajda. Do Benedyczaka, Adrian. Strzel to. Gol! 2-0. Adrian Benedyczak strzela. A ja też zrobię zmiany. Pożegnany mecz Krzyśka Wickiego. Musi być. To jest zasłużony dla nas zawodnik. I jeszcze niech wyjdzie właśnie Kuba Jankowski, czyli nasz wychowanek. Zmiany w środku pola. Mimo tego, że Krzysiek Wicki jest to nominalny środkowy obrońca. Przepraszam.
Dobrze, Dudzik wybija. Teraz jeszcze Benedyczak. Jedziesz, Adrian. Jeszcze raz. A i Zapytowski broni. Gajda na Sezonienkę. Ale oczywiście nie na Kaspra, tylko na Dawida. Dobra, jeszcze niech Dudzik zejdzie. Chwila. Wejdzie. A nie wejdzie Adrian Lis. Tylko że będzie zmiana ustawienia. I Krzysiek Wicki zagra na napadzie. Lista na wychowanek z wielkim potencjałem. Więc fajnie, że zadebiutuje. Gajda, Sezonienko, ajajaj, Dawid. <clears throat> No, jedziesz, Krzysiek! Ej, o Boże, nie! Kurde. A i też wracając do meczu z KKS-em Kalisz, to chciałbym wspomnieć o pozdrowieniach dla burmistrza Ostródy, pana Michalaka, <clears throat> w wykonaniu naszych ukochanych ultrasów. <clears throat> Uff. Dokładniej i pan Michalak został pozdrowiony w taki sposób, że został wyzywany od kurew. A teraz niestety stracimy gola. Panowie, zapanuj koncentrację. Panowie, nie możemy stracić tego prowadzenia. Już kurwa. O kurde. Widzew się utrzymuje, a Termalica spada.
Jeżeli was interesuje to, jak dokładniej został dokładniej kibice wyzywali burmistrza Michalaka, to <clears throat> krzyczeli jego nazwisko, jakby Michalak się pytał, w sensie, że co? I odpowiadali: ty kurwo. I tak krzyczeli właśnie Michalak, co? Ty kurwo. Ale 718 tysięcy za zajęcie 14 miejsca w Ekstraklasie? Kurde. Ciekawie, muszę przyznać. W czwarte miejsce dopiero? Czemu? A no przecież Witkowski przecież... No, wychowanek. Przecież mieliśmy dużo młodzieżowców w składzie. Tylko czwarte miejsce? Ja pierdzielę, nie. Ja to muszę sprawdzić, bo... Chwila. Nagrody dla zespołu. Chwila. Premie pieniężne? Przecież my 3 miliony powinniśmy dostać. Halo. Przychody są sponsorskich 725 tysięcy. No. Ciekawie. Muszę przyznać.
Ale tam mieliśmy wpisane czwarte miejsce, nie rozumiem tego. Ale przynajmniej dostaliśmy hajs, więc narzekać nie muszę. <clears throat> To jest podsumowanie sezonu. Roman Jóźwiak u nas 3 gole strzelił. <clears throat> Gdzie ten Mucharski? On w Concordii jest na wypożyczeniu, dobra. Piotr Łysiak po odejściu od nas 4 gole i 4 asysty. Ciekawie, muszę przyznać. Gershon nic nie zagrał? Bez kitu nic nie zagrał. Dębiński ciekawie zagrał na wypuszczeniu, 2 gole, 4 asysty. Kisiel też 6 goli. Śliwowski 6 goli, a go sprzedam jak nic. Podgórski 3 gole i 4 asysty. Kalinowski 7 goli, 4 asysty. No i tak to po niektórzy odejdą. Łuczak ciekawie, 4 gole i 6 asyst. Fajnie, bo to młody chłopak, młodzieżowiec. Takim najlepszym według nich transferem jest Jakub Stankiewicz. Przecież on poszedł na wypożyczenie. Ale transfer sezonu to Michael Denis według nich. Michał, nie wiem. Wyniki sezonu. No, 14. miejsce, co najważniejsze. Utrzymanie. Też długo nie mogliśmy wygrać, bo 11 spotkań mieliśmy. Bez wygranej. Bramka sezonu Roman Jóźwiak. Chłop był do nas dopożyczony, co ciekawe, Standardzie Nowy Sącz, która gra w pierwszej lidze.
Największe zwycięstwo 3-0 z Cracovią. I to na początku sezonu. I to było właśnie w pierwszym odcinku. Ciekawe. Pamiętam mecz z Termaliką. Finanse. Liczę też na to, że w końcu Benedyczak się przełamie w następnym sezonie. Bo jednak tego sezonu nie zaliczył do najlepszych. W szczególności, że miał tylko 2 gole, co mogliście widzieć. Tomeczki w ogóle ustawionego dla obrońca tutaj. Aż zrobię screena tego. Na przykład budżetu podstawowego. Końcowego sezonu. Dzienna obrona przed spadkiem. Zaakceptuj, okej. Też nasz zespół nie wyglądał jakoś mocno. To tutaj widać. Miejsce zgrupowania. W Łódzkim. Dobra. Liczmy do połaci z zawodnikiem sezonu. Jankowski nieźle się rozwija, o tym wiem. I chciałem mu dać szansę właśnie. Jako menadżera sezonu? To ciekawe, nie ma trenera Legii Warszawa. Dobra, niech będzie wuja. No, bardzo fajnie, że udało nam się utrzymać, bo to, co odwalaliśmy, To był dramat. No i... Co aż tyle? 2 650 000 złotych budżetu transferowego. Ja cię chwycę. O kurde. No to można liczyć na ciekawe wzmocnienia. Tak więc co, do zobaczenia do następnego odcinka. Trzymajcie się. Narka.